Witam Was wszystkich serdecznie zgromadzonych przed ekranami. Dzisiaj troszeczkę na poważniej. Tutaj poznacie trochę moją inną stronę. Obecna sytuacja ogólnie skłania do przemyśleń pewnych, do tego, żebyśmy podeszli troszeczkę poważniej do wszystkich swoich pomysłów, do tego, żebyśmy rozważnie myśleli, co robimy. Ja też długo nie wstawiałem nic na kanał, z tego względu, że chciałem sobie przemyśleć trochę większość swoich spraw, które miałem w głowie. Miałem też dużo różnych pomysłów, które chciałem zrealizować, ale też nie wyszło. No i dlatego teraz skupiłem się na tym, żeby podejść do tego na poważnie. Troszeczkę sobie przemyślałem. Te akcje, które widzieliście już dotychczas na kanale, no nie były dobre po prostu. <laughs> Nie oszukujmy się, nie były dobre. Wydaje mi się, że można było to trochę lepiej dopracować i dopiero coś z tym robić. No, mam nadzieję, że generalnie mimo wszystko jakby no, subskrypcje, łapki w dół czy w górę pokazują, że coś tam się dzieje pod tymi filmami. No ale chciałbym to zmienić, chciałbym iść do przodu, chciałbym też, żeby to wszystko samo szło do przodu dzięki mojej pomocy i mojemu wkładowi w ten kanał. Mam nadzieję, że teraz będzie to trochę lepiej wyglądać, trochę poważniej podejdziemy do tematu. No i tak myślę, że w tym momencie będziemy szli troszeczkę na poważniej w tą tematykę. Ważne. Słuchajcie, mam nadzieję, że generalnie najbardziej podobała Wam się dotychczas piosenka. Ja sam jestem z niej mega zadowolony. Wyszła super, był to świetny prezent na urodziny. Jako że razem z operatorem doszliśmy do wniosku, że nagram piosenkę i ja ją nagram. Wyszła jak wyszła, wydaje mi się, że wyszła dobrze. Spadło na nią trochę niemiłych słów, które ja już o tym też dużo mówiłem na Instagramie. Tam link do mojego Instagrama będziecie mieli w opisie. Tam mówiłem też dużo na ten temat. Jako że spadły bardzo niemiłe słowa, które się pojawiły tam, typu, że ktoś nawet życzy mi śmierci, więc jakby no to było bardzo niemiłe. Ale nieważne, ważniejsze jest to, że aktywność pod tą piosenką była raczej na plus. To też nie bierzcie tego tak trochę na poważnie, nie będziemy robić też ze mnie nie wiadomo jakiego rapera, tak, czy jakiegokolwiek wykonawcę muzyki. Muzyka to fajny pomysł, nie powiem, że nie.
Podoba mi się, mega mi się to spodobało, jak byliśmy tam nawet nagrywać. Fajne podejście ze strony osoby, która się zajmowała tym i robiła nam tą piosenkę do tej jakby ostatecznej wersji. Bardzo fajny człowiek, miło się z nim go rozmawiało, pomagał nam też w różnych innych kwestiach. No i fajny projekt, uważam, że fajnie to wyszło. Jestem ja zadowolony przede wszystkim, mam nadzieję, że Wam też się podobała. No i tak, będziemy szli do przodu. Mam nadzieję, że to nie jest pierwsza i ostatnia piosenka na tym kanale. Mam nadzieję, że gdzieś tam jeszcze się zbierzemy, motywacja będzie i się zbierzemy razem z operatorem, będziemy działać dalej w tym kierunku. No ale tak, no tutaj nie samą muzyką żyje kanał, tak? Więc generalnie no nadszedł czas rozmyślań. Siedziałem przy tym długo, dlatego też długo nie było filmu na kanale. Siedziałem nad tym długo, myślałem dużo nad tym. No nie podobało mi się to generalnie. Tak, to było nagrywanie takie, wydaje mi się, trochę na szybko, trochę żeby zacząć coś działać i żeby się coś zaczęło dziać na kanale. Fajnie, bo wpadły jakieś subskrypcje, wpadły łapki w górę, w dół, ale to nie był efekt taki, jakiego się tam spodziewaliśmy. Wiadomo, nie ma się też na co nastawiać, tak? To jest początek generalnie, więc każdy youtuber, tak jak wiem, to nie miał łatwego początku, każdy miał trudne początki i wydaje mi się, że w naszym wypadku też nie będzie inaczej, więc wiadomo. Małymi kroczkami prosto do celu. Mam nadzieję, że teraz będą fajne pomysły, będą się bardziej przyjmować filmiki. Wy też możecie decydować o tym, co się pojawi na kanale. Ja mam nadzieję, że pojawi się większa aktywność w komentarzach, bo fajnie łapki są, w dół czy w górę, nieważne, tak? Ale nie ma, jest mała aktywność jak komentarzy. Mam nadzieję, że to się troszeczkę zmieni z waszej strony, bo też chciałbym się z wami bardziej zintegrować. Jako że jesteście też integralną częścią tego kanału i też możecie mieć wpływ na to, co się na tym kanale pojawi, tak? Oczywiście też bez przesady, bo tutaj też moja inwencja twórcza też musi zadziałać, ale wy także możecie mnie nakierować na to, co byście też chcieli zobaczyć na kanale. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? No mogę wam powiedzieć też to, że częstotliwość na tym kanale no nie będzie zbyt duża, z tego względu, że ja też się uczę, ja na co dzień studiuję filologię angielską, także no też mam sporo na głowie w ciągu tygodnia. Faktycznie jak jestem na weekend gdzieś tutaj u siebie w domu, to jestem w stanie nagrać coś. Ja też nie będę, wiadomo, naciągał operatora czy kogokolwiek innego, żeby przyjeżdżał specjalnie do mnie do Łodzi i żebyśmy tam nagrywali. Z tego względu, że też to nie jest dobre wyjście do końca, bo no ja nie mam czasu też w Łodzi, wiadomo. Tutaj jak jestem, mam tutaj czas dla siebie, dla znajomych, dla kanału tym bardziej mam też czas.
Dlatego tak właśnie jest, a nie inaczej. No filmiki się rzadko pojawiają po prostu. No też musicie mnie zrozumieć, no filmów często nie będzie. Jeśli pojawi się okres wakacyjny, wiadomo, to wtedy tak, będzie tych filmów myślę więcej. Będzie też więcej na pewno filmów takich, dużo, dużo takich filmików, w których się będzie działo, mam nadzieję, bo to też będzie pogoda pozwalać na więcej, wiadomo. Teraz też my wystartowaliśmy w takiej porze roku, że za dużo nie da się porobić, bo są krótkie dni. Teraz już na szczęście powoli się wydłużają. Fajnie, bo się robi pogoda, robi się ciepło. No sytuacja ogólnie tak nie za bardzo na dużo pozwala, wiadomo. Żyjemy w nowej epoce, żyjemy w epoce koronawirusa i to, jak on zawładnął światem, to jest po prostu dla mnie szok. Ale wiadomo, trzeba na siebie uważać, tak? Także no, słowem wszystkim, wszyscy tak mówią, ja też to powiem, zostańcie w domu, pilnujcie się w domach, uważajcie na siebie, bądźcie zdrowi przede wszystkim, to jest bardzo ważne. Spędzajcie czas na jakichś aktywnościach, które możecie robić w domu, tak wiadomo, na pewno możecie grać w gry, jeśli ktoś bardzo lubi grać w gry, to grajcie w gry naprawdę. Uczcie się też przede wszystkim, bo wiem, że większość z Was może niekoniecznie już uczy się w szkołach podstawowych czy gdzieś, ale na pewno uczycie się jeszcze w liceach. No może też niektórzy z Was studiują, także no zalecam też naukę, uczcie się, nauka jest bardzo ważna. Ja też mimo wszystko, że chciałbym fajnie rozwinąć sobie kanał, nie zamykam sobie furtki na naukę, staram się ukończyć swoje studia. Co prawda no, nie jest to pierwsze podejście, ale wiadomo. No staram się za drugim razem. Tak raz nie wyszło, ale idziemy do przodu, próbujemy, walczymy dalej. Także tak, no, jest to ciężki okres, ale myślę, że wszyscy ze świadomością przede wszystkim, świadomość jest najważniejsza. Trzeba uważać, po prostu zachować spokój, nie panikować. Jest to naprawdę, wydaje mi się, że jest to sytuacja z wyjściem. Da się z tego wybrnąć i po prostu starajmy się uważać tylko na siebie, to jest najważniejsze. No i teraz właśnie się zaczęło, teraz nie wiem co mówić. Teraz nie wiem co mówić. Możecie zostawić teraz komentarz, że no, możecie zostawić komentarz, jeśli dotrwaliście do tego momentu, że myślicie razem ze mną. Skończyła mi się trochę wena, ale wiecie co, poczekajcie, ja sobie pójdę po picie, bo troszeczkę mi się chce pić.
20 minutes later. A few moments later. 2,000 years later.
Dobra, tak to jestem znowu z wami, wasze zdrowie.
I love you.
Niedawno też obchodziłem swoje urodziny. 22 już. Tak, jestem stary. No miało być świętowanie, ale widzicie, no nie pozwoliła nam sytuacja. Troszeczkę oboje nie mieliśmy czasu i ja, i operator mieliśmy też swoje zajęcia. Miało być świętowane moje urodziny wspólnie. Ja też miałem pomysł ogólnie na filmik na kanał. Troszeczkę nam się popsuły plany po prostu, no i nie zrealizowaliśmy tego. Ale to nic, no nieważne. Były urodziny, już urodzin nie ma. Trzeba iść do przodu po prostu. Co jeszcze mogę powiedzieć? Tak, aha, pada wiele pytań, czy pojawi się Spider-Man. Wydaje mi się, szczerze mówiąc, chciałbym zamknąć ten temat. Fajnie, było śmiesznie. Później już nie było śmiesznie. Troszeczkę ten pomysł nie wyszedł, tak. Spider-Man też gdzieś uciekł, nie wiadomo gdzie, nie ma go. Cisza nastała, nic nie mówi, nic nie dzwoni. Chyba też spękał trochę, także wydaje mi się, że ten temat myślę, że już zostawimy za sobą. Tak, kolejna sprawa. Głupi i zarazem trochę śmieszny film, prawda, i wyzwanie. No, znaczy zdecydowanie raczej głupi po prostu. Tutaj, no, źle tutaj to rozplanowaliśmy, ten film nie miał tak wyglądać, wyglądał źle, źle, po prostu źle, bądźmy szczerzy. Samokrytyka też jest ważna, trzeba wiedzieć, co wychodzi, a co nie wychodzi. To nie wyszło, po prostu to nie wyszło. Względem ogólnie przyszłości, no to mam nadzieję, że też właśnie będą się już pojawiać takie fajniejsze filmiki. Ja też chciałbym właśnie wiedzieć, co wy byście chcieli obejrzeć. Będziemy się też starać realizować wasze pomysły. No i co też mogę powiedzieć jeszcze? Ciężki temat ogólnie. Nie wiem, pierwszy raz nagrałem taki normalny filmik i to jest najgorsze, bo to powinien być właśnie pierwszy film na kanale, a to troszeczkę poszło w inną stronę. No nic, nieważne. Słuchajcie, może dla tych, którzy też mnie nie znają. Ja mam na imię Kuba. No mam 22 lata, tak jak już mówiłem, skończyłem niedawno, bo 5 marca. Studiuję, uczę się, a w międzyczasie robię też takie głupoty jak właśnie filmiki na YouTubie. Głupoty głupotami, ale fajna sprawa, zawsze chciałem to robić, nigdy nie było na to czasu, no ale właśnie wszystko zaczęło się od tego, że ja z operatorem wpadliśmy na pomysł oboje, że w sumie czemu by nie, może zacznijmy nagrywać filmiki na YouTube'a. No i tak od tego się jakoś zaczęło. Pierwszy filmik, o Boże, nie, to w ogóle tragedia. To, co zobaczyliście na pierwszym filmie, to naprawdę nie jestem ja. To jest jakiś, nie wiem, Odłam mojej osoby, <laughs> nie wiem jak to w ogóle powiedzieć. Moje alter ego może? Może tak. No nie, to tutaj nie miało też tak wyjść. Wszystko nie miało tak wyjść ogólnie. To ten kanał miał w ogóle inaczej się zacząć. No ale mam nadzieję, że też dacie drugą szansę i wspólnie razem będziemy tworzyć nową historię tego kanału. Myślę, że też ta piosenka generalnie dużo doszło do mnie po piosence, bo faktycznie przemyślałem sobie, bo fajne były wyświetlenia, podobały mi się te wyświetlenia, jak na mój kanał to dużo. I pomyślałem sobie, że tak, w sumie to jest to, coś w tą stronę trzeba robić, żeby szło to wszystko do przodu, żeby się kanał rozwijał właśnie. I tak będziemy w tą stronę próbować iść. Dostaję dużo pytań, kiedy płyta. Płyta, słuchajcie, nie wiem. Chciałbym, fajna sprawa, chciałbym mieć płytę. Tylko że tutaj też muszę się liczyć z tym, że to są duże koszta. No niestety na ten moment na razie mnie nie stać. Jeśli będzie taki moment, że będzie kasa, to też będziemy myśleć nad tym, żeby właśnie gdzieś coś poskładać do kupy i zrobić płytę fajną. Tak, no. Piosenkę na pewno nagram, to mogę na pewno powiedzieć, bo bardzo mi się to spodobało po prostu. Jestem też w fazie produkcji tekstu. <laughs> Myślę mocno nad tym, jak mogłaby następna piosenka wyglądać. Tutaj jak wiecie, że w tej pierwszej piosence no jest ona krótka, tekst może nie jest jakiś porywający, ale jest chwytliwy. To też jest najważniejsze, że jest chwytliwy, gdzieś zostaje w głowie. Wielu moich znajomych właśnie mówi, że fajna, chwytliwa i że taki nawet fajny tekst, że chwyta właśnie, jak niektórzy moi znajomi mówią, że fajnie buja w samochodzie, także możecie sobie zobaczyć sami. Jak będziecie gdzieś jechać, to sprawdźcie sobie w samochodzie, czy też tak was będzie bujać, jak moich znajomych. Co jeszcze mogę powiedzieć? Boże, naprawdę to jest ciężki temat. Ale bardzo fajnie, że właśnie też sobie przemyślałem to i stwierdziłem, że trzeba nagrać po prostu normalny film. Pokazać się z normalnej strony, tak jak człowiek jest na co dzień. Bo to, co do tej pory widzieliście, to wszystko wiadomo było wymyślone, tak? Była to po prostu historia wymyślana zazwyczaj dzień przed nagrywaniem, czasami też w dniu nagrywania. O filmiku Spidermana nawet nic nie wiedziałem. Operator do mnie zadzwonił i mówi do mnie: stary, będzie film. A ja tak do niego się pytam, ale jaki film? Co ty mordo do mnie gadasz? A on mówi, no film będzie na kanale, wstawiaj, promuj, normalnie będzie film. No ale tak sobie pomyślałem, my mieliśmy tego weekendu nagrywać, ale nie nagrywaliśmy, bo oboje nie mieliśmy czasu. Więc wiedziałem, że nie będzie filmu po prostu na kanale. No ale Wpadam do domu, oczywiście w Łodzi, i wchodzę na kanał, patrzę, a tam właśnie pojawia się Spider-Man. No i to tutaj troszkę duża, duża konsternacja powstała. Ja byłem zdziwiony mega i z drugiej strony mega śmiesznie to wyszło. Jako że oczywiście no miał być to prześmiewczy filmik, tak? On był prześmiewczy, było fajnie. Ale ja byłem w szoku generalnie. No nie spodziewałem się takiego obrotu spraw. Myślałem, że tak się to nie potoczy. Ale fajny pomysł z drugiej strony. <laughs> Tak, no co ja mogę jeszcze powiedzieć? Co ja mogę o sobie powiedzieć? Bo wy, no niektórzy z was mało mnie wiedzą. Ja wiem, że tutaj dużo jest osób, które mnie znają i dlatego oglądają. Są też na pewno osoby, które mnie nie znają i zostawiły tą subskrypcję, dały szansę na rozwój. Ja to doceniam. Doceniam was wszystkich, te 96 osób, które na ten moment jest na kanale. Było 98, ale no wiadomo, spadek też się pewnie pojawił, głównie z tego powodu, że mieliśmy długą przerwę. Wiadomo, jest 2 tygodnie, prawie chyba 3 tygodnie po premierze już piosenki, więc no nie dziwię się, że są spadki, po prostu ludzie myślą, że ten kanał gdzieś tam podupadł. No niekoniecznie, po prostu no musiałem sobie przemyśleć, musicie też mnie zrozumieć. Chciałem poważnie do tego podejść, ja też tam na Instagramie się was pytałem, jaki byście chcieli filmik, czy on ma być poważny, czy ma być poważny i śmieszny. Nieważne. Co mogę sobie powiedzieć? Sobie mogę powiedzieć wiele. Przede wszystkim moje takie główne zainteresowanie to właśnie muzyka. Muzyka dużą rolę gra w moim życiu. Jako że gram na wielu instrumentach, gram na gitarze, gram też na tubie w orkiestrze dętej, jestem basistą. Co mogę jeszcze powiedzieć o sobie? Uwielbiam sport. Może po mnie nie widać. Dobra, może po mnie nie widać, okej. Może być po mnie nie widać. Ale słuchajcie, naprawdę uwielbiam sport. Sport to super sprawa. Generalnie uwielbiam piłkę nożną, bo wiadomo, jak to facet. Czekajcie, mam mindfucka chwilowego, zaraz wracam. No, słuchajcie, jestem też sam w domu, dlatego troszeczkę się teraz tutaj strachłem. Nie wiem, co się stało, ale chyba wiatr po prostu. No ale już jestem z powrotem. Tak, mówiłem o piłce nożnej. Tak, jest to mój ulubiony sport generalnie. Lubię też MMA, jako że ogólnie lubię sporty walki. Nie uprawiam, fajnie byłoby kiedyś może spróbować. No co jeszcze mogę powiedzieć? Mój ulubiony klub, no wiadomo, Real Madryt myślę. Myślę, że Real Madryt, tak? Ostatnio też od kilku lat wspieram trochę Liverpool, tak? Możecie powiedzieć, że jestem sezonowcem. Ale nie. Jeśli chodzi o angielską piłkę, ja bardzo długo byłem za Manchesterem. United oczywiście, bo City nie. Nie.
No ale później gdzieś jak Ronaldo odszedł i troszeczkę już Manchester przestał grać fajną piłkę, gdzieś ja też poszedłem trochę za Ronaldo, jako że Ronaldo jest moim ulubionym piłkarzem, zaraz po Robercie Lewandowskim, to właśnie poszedłem w stronę Realu Madryt. Tam się też zajarałem mocno hiszpańską piłką, jest super hiszpańska piłka. Więc tak, no Real Madryt tutaj został w moim serduszku. Serduszko bije dla Realu, no i oczywiście dla reprezentacji Polski, tak? Teraz troszeczkę ubolewam nad sytuacją, która panuje, no niestety nie grają żadne ligi, przynajmniej te topowe, bo faktycznie ogólnie rozgrywają się mecze piłki nożnej, ale no nie ma żadnych topowych drużyn, także no jestem trochę na straconej pozycji, trochę mi smutno, bo nie mam co pooglądać. Tak, więc tak, no... Co jeszcze? No ja uwielbiam gry komputerowe. Generalnie jestem maniakiem gier komputerowych. To chociaż już teraz nie. Teraz troszeczkę mniej. Kiedyś za młodziaka to mogłem bardzo długo siedzieć przed komputerem i grać w gry. Ale już teraz widzę, że z wiekiem trochę to odchodzi. Ja pamiętam, jak byłem młodszy, to zawsze mamie mówiłem, a tam, mama, będę miał 30 lat, to też będę grał w gry komputerowe, ale wydaje mi się, że chyba nie, chyba jednak nie. Chociaż zobaczymy. Są starsi ode mnie i grają w gry, więc myślę, że ja też mogę grać w gry. No i tak to wygląda. Co? Co ja mogę wam powiedzieć? Idę zobaczyć, ile czasu się już nagrało, bo nawet nie wiem. 22 minuty. O, 20. Na ten moment mamy prawie 22 minuty nagranego materiału. Boże. Nie będę może już za bardzo przedłużać. Słuchajcie, fajnie, dziękuję naprawdę za wszystkie miłe słowa, które kierujecie w moją stronę. Jak i za ten hejt też, bo to jakby nadal jest aktywność. Słuchajcie, mówiłem też to na Instagramie, jak się komuś naprawdę coś nie podoba, to nie musi oglądać. I ja do tego nie zmuszam, ale oglądacie, więc jakby to działa w dwie strony. Hejtujesz, ale oglądasz. No to po co oglądasz, skoro ci się nie podoba? Więc na przyszłość, naprawdę, słuchajcie, jeżeli wam się nie podoba coś, to okej, zostawcie łapkę w dół, tak, ale nie hejtujcie. Bo to nie jest w porządku, tak? Ja wychodzę z założenia, ja to też mówiłem wiele razy, jestem osobą, której jeśli się coś naprawdę nie podoba, to tego po prostu nie oglądam. Zwyczajnie. Nie kombinuję, nie hejtuję nikogo, ja się staram być naprawdę miłą osobą. Jeśli mnie ktoś wkurzy, no to okej, tam wiadomo, powiem niemiłe słowo, ale naprawdę na co dzień staram się być miłą osobą i nie uprzykrzam nikomu, nikomu nie uprzykrzam życia. Także tak.
Dobra, słuchajcie, co? Tradycyjnie, nie? Sub, tu gdzieś będzie, nie? Zostawcie naprawdę tą łapkę w górę, bo jest naprawdę motywująca. I mam nadzieję, że teraz wam zadam ważne, ważne zadanie. Słuchajcie, zostawcie tam na dole. Tam na dole jest sekcja komentarzy. Zostawcie tam pomysły na następne filmy. Naprawdę, to też mega zmotywuje do działania i pokaże, że naprawdę chcecie oglądać to, co robimy. No i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. Jestem Kuba, jestem prostym, zwykłym chłopakiem. Nie kombinuję za dużo i mam nadzieję, że wam się to podobało. Dzięki jeszcze raz, zostawcie suba, łapkę w górę. Do zobaczenia. Trzymajcie się.